W pięknej scenerii Orlich Gniazd rozegrano 29. Międzynarodowy Wyścig Kolarski szlakami Jury. To jeden z dwóch wieloetapowych wyścigów, jakie pozostały w kalendarzu dla juniorów i młodzików.
Trzydniowy wyścig, znakomita trasa i tłumy na starcie. Organizatorzy zmagań szlakami Jury tradycyjnie już nie mogli narzekać na frekwencję.
432 zawodników. Jeszcze na tym wyścigu takiej frekwencji wysokiej żeśmy nie mieli. W tej liczbie mieszczą się ekipy zagraniczne, to jest z 5 państw, ale ekip jest 9, bo litewska drużyna przywiozła dwa zespoły w kategoriach młodszej i starszej, zawodników, którzy przygotują się do festiwalu olimpijskiego w Europie.
Wyczerpujące zmagania kończył czwarty etap ze startem i metą w Niegowej. W konkurencji młodzików najlepszy okazał się Mikołaj Legieć z UKS Centrum Nowa Ruda, drugi był Jan Bajdor z PTC Pabianice, a trzeci Łukasz Rutkowski z UKS Awatar.
Na wyścigu szlakami Jury jestem drugi rok z rzędu. Rok temu również tutaj wygrywałem klasyfikację generalną, jak i dwa pierwsze etapy. Przyjeżdżając tu w tym roku liczyłem też, że obronię zwycięstwo z tamtego roku. Na pierwszym etapie na prologu poszło wszystko zgodnie z planem, zwyciężyłem z troszkę przewagą nad rywalami. Wczoraj był plan uciec i też uciekłem, dojechałem samemu na metę, tak jak dzisiaj. Dzisiaj w planie było uciec na ostatniej górze, ale jakoś wyszło wcześniej, prawie od trzeciego kilometra w trójkę z chłopakami ładnie pracowaliśmy i dojechaliśmy tak do mety. Lecz na ostatnim podjeździe zaatakowałem i poskutkowało, wygrałem.
W wyścigu juniorów wystartowało ponad 100 zawodników, w tym gronie cała krajowa czołówka tej kategorii wiekowej. Ostatni etap i zarazem cały wyścig wygrał Łukasz Juszczak z UKS-u Koźminianka.
Dzisiaj miałem duże straty, 40-sekundową stratę do lidera. Dzisiaj postawiłem wszystko na jedną kartę. Spróbowałem zaatakować. Ciągnąłem całą grupę, ucieczkę. Później dojechało do nas jeszcze parę osób i tak udało się dzisiaj dojechać i powalczyć na finiszu.
Na drugim miejscu w klasyfikacji generalnej ze stratą 1 sekundy znalazł się Franciszek Kaczorowski z CCC Kopernikus Toruń.